No przestańcie te wenty ruszać!
<laughs>
Nie, nie, to będzie do kibla.
Kiblonik.
Chyba wszystkie pokoje teraz mam przeglądać.
Kibloni.
Ile jeszcze będzie pokoi?
To ja widziałem. <laughs>
O, co? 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 A próbowałeś skoczyć na telewizor?
A próbował twój stary cię wysłać, czy jeszcze nie?
Naprawdę. Coś tam kiedyś graliśmy.
Siemano!
Dzień dobry.
Siemano!
O, taki niski trochę jesteś.
Czekaj, Third person chcę zobaczyć. Third person.
Ej, czemu on ma globsy osobne?
Ej, nie ma tych! Nie ma komy! S V trzy włącz! No nie mogę
Nie, bo...
Nie, nie.
sprawdzić.
Nie, bo on w ciula wali, on w ciula... Ej, ty śmieciu, dwa razy już dziaba dostałem! Jaka pała!
To nie można podłazić, to tu się śmiedzielem.
Z Gary pała, z Maty kolejna. Ej, dobra, ale nie pamiętam tej mapy.
Yeah.
O, ty ch**o! Ja jumpscare'a na mordę dostałem.
Co się stało?
Zapomniałem, że to są jumpscary.
Dobra, za dziesięć sekund wychodzę.
Co?
No, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Nie, to są jakieś jajka minimajka?
Siemano, siemano.
Dobra. Ja pierdzielę. Jeszcze mi tu coś dzwoni.
Co ty odliczasz do nowego roku?
<laughs> Do nowego roku.
Jest.
Chyba jeden w październiku.
Blisko, blisko.
To jest październik, no nie przesadzę. Znaczy, zależy, przepraszam widzowie.
Czekaj, bo ja myślę.
Puzonik biega, puzonik biega po korytarzu, uwaga!
Może to doda w listopadzie.
No, no się zdarzy, się zdarzy, się zdarzy.
Chodź, Javelin.
Mhm, mhm.
A po którym?
Chodź, chodź, tu, Javelin, chodź, tu jest miejsce.
Czekaj, mam to dupa.
Czekaj, bo ja wszystko klikam E, w razie gdyby coś się dało tutaj wejść.
E.
Dobra, ciekawe, czy tu się da.
Słyszę coś?
Dobra, idę na górę. Zobaczmy, czy ktoś na górze.
Nie, nikogo nie ma.
A, a, e.
O, to schodzę.
Kto tu dzwoni? K***a, odbierz to.
O, nie mam nikogo.
O, słyszycie? O!
U.
O!
O.
Kto wenta? O, ty draniu z tym wentem.
O.
O, ty draniu.
Nie, nie, nie.
O, o, o.
Przegłeś, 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 przegłeś.
U, o, o.
To słyszałem.
Nie gadaj, że to jest teleport, jakiś mnie nie ma.
Przysięgam, byłeś blisko.
Dobra.
Dobra, dam
Jak
Czekaj, bo ja...
ci się złapać, ale odrzuć to połączenie, bo mi
blisko.
Sensitivity cztery i pół.
zaraz głowa wybuchnie.
Dobra, ja sensa sobie muszę zwiększyć, teraz mogę was zabić. No przestańcie te wenty ruszać!
Powiem ci tak. Skibidi Toilet goni cię.
Nie p***ę w toalecie, co? Nie, nie, to będzie do kibla.
Kiblonik.
Chyba wszystkie pokoje teraz mam przeglądać.
Kibloni.
Ile jeszcze będzie pokoi?
Ale poczekaj, poczekaj, zanim przejdziemy dalej, czas na coś błyszczącego, a mowa tu o skinach, co oferuje ci pirate swap kropka com, czyli mega wygodna oraz giga szybka wymieniarka skinów online. Zasady PirateSwap są tak proste, że nawet ja je rozumiem, a mianowicie można wymieniać skiny na ładniejsze. Chciałbym ci dodać, że z kodem JAWAAN otrzymasz aż trzydzieści pięć procent więcej do twojego doładowania, a możesz tu płacić przez kartę płatniczą, Skrill, Google Pay, Blik czy chociażby krypto. Przejdźmy do wymiany twoich starych, przepoconych i znudzonych skinów na piękne, nowe, błyszczące cudeńka. Zaznaczamy więc te stare skiny, następnie dzięki rozbudowanej wyszukiwarce, która zawiera między innymi zakres cen, typ broni, odpowiedni float czy chociażby naklejki, jakie na broni mają się znajdować, odnajdujemy naszego upragnionego nowego skina, z którym powraca fan z gry. Następnie zaznaczamy tego skina, a na dole ekranu ukazuje nam się kwota, którą zostanie zasilone nasze konto na wykorzystanie do innej, równie cudownej skórki. Chciałbym również dodać, że kwota w naszym saldo to prawdziwe pieniądze. Oczywiście transakcję trzeba zaakceptować, na szczęście wszystko przebiega bardzo szybko. Następnie przechodzimy do Steama i tu wysyłamy swoje stare skiny na rzecz tego nowego, cudownego. Teraz zostało nam tylko wejść do gry i cieszyć się jak dziecko z nowej zabawki. Oraz za wykonywanie banalnie prostych zadań bierzecie udział w konkursach o piękne skiny, które również są darmowe. Także wielkie dzięki dla PirateSwap za możliwość współpracy, a link do strony znajdziecie w opisie filmu. Życzę wam miłego wymieniania.
O, Rageonik.
Kiblem.
Rageonik teraz.
Nie ma.
Dawaj.
Uuuu, Aaaa!
Oho.
Ile jest kibli w tym domu?
W Mercedesie też tak na S S J wchodzisz?
To jest... Ta, <laughs> Super Saiyan, k***a.
<laughs>
Dobra, wysadzam tą chałupę.
Super Zjan.
No to ja jestem w pomieszczeniu Super Saiyan, kur... Przepraszam, byłeś blisko.
Super Brian, k***a.
Super Brian. <laughs> Ej, dobra, kto tu biegnie obok mnie?
Ale się dymi z tego, z kibla. Ja jeb.
Ty mi się z dupy. Nie wiem, no nie jest dobrze.
Nie, nie mogę nikogo znaleźć, nie mogę nikogo znaleźć.
Dobra, oni, oni zniknęli, nie? Oni zniknęli.
Dobra, daję ci wabika, rzucam ci.
W końcu!
Dobra, to ja też daję, żeby go zbejtować.
Dwa nawet ci rzuciłem.
Dużo się dzieje.
Dużo się dzieje. Nie mało.
Ale purka jak na Sylwestra. Chodź.
Za ścianą śmieciu.
Rzuciłem piccolo do wanny, no znajdź mnie.
Trzeba jakieś śmiecie za ścianą. Nie wiem, jak tam wejść. No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ej, skończyły mi się decoje. Nie, no wychodzę stąd, bo już jest przesada, nie?
Uuu. Uuu. Uuu.
A próbowałeś skoczyć na telewizor?
Próbował twój stary cię wysłać, czy jeszcze nie?
Wy... Nieprawda.
Damn.
Dobra, no nie znajdę
Dobra.
Siema.
nikogo, k***a. Nawet nikogo nie widziałem jeszcze, żadnej
No ale
Bo ja mam super pomysł.
sztuczki nie widziałem.
widziałeś mnie!
Nie.
Zbejtuj, żeby cię zabił, a ja <laughs> przeżyję. Co ty na to?
Dobry pomysł.
Tylko nie mów mu, że tu jest. Nie no.
On na górze biega.
Trzeba iść, no bo ten co robi?
No jakaś k***a drzwi zamknęła, no nie wytrzymam. Kto to zrobił? Kto to zrobił?
Siedzę na tapczanie!
Nie, go, a nie, on może być. Tu.
Gdzie?
Ty jesteś tapczany, naprawdę.
Ej, gdzie?
Pipi, ripi, pu.
Gdzie on jest?
Ciało.
O!
Pamiętam!
W końcu!
Co jest?
W końcu kogoś zobaczyłem!
Ciało do ciała.
Ciała do splecione ręce.
Nie no, pierdolicie, jakbyście to zrobili, że zniknęliście. Nie no, jest mi przykro, tak szczerze. O!
Ej, co mnie...
Kogo?
Ej!
O!
Ty znalazł go!
Halo!
Ale jajka.
Ale ja chciałem... Ja chciałem mu pomóc, on po prostu zaczął mnie dziabać cały czas.
Ja, bo ja lewym machałem, bo myślałem, że tam trzeba rozwalić.
Ja chciałem mu pomóc! Ja chciałem mu pomóc!
Jaki śmieć. Dobra, to mu nie pomagam.
No
Ja,
Oj.
pomóż mi.
ja
No, jakby już...
Proszę.
chciałem mu pomóc.
Proszę, mam trzy minuty.
Jakby już nie żyjesz, więc...
Dobra, śmieciu, przybiegnij do mnie, przybiegnij do mnie, to przysięgam, że cię wyru...
Ojej. O! O, ho, ho.
Jezu, dobrze, że zdążyłem.
O.
Kurwa, dlaczego?
<laughs>
Dlaczego?
A go raz dziabnął.
Zostaw mnie.
Czyli mnie zostawiasz, tak?
Zostaw.
Zostaw mnie.
To ja ci pomogę, chodź. To ja w takim razie... Chodź, wsypiemy tego skrobacza.
Chodź, no chodź. No chodź.
Wsypiemy skrobacza.
Spierdalaj!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
<laughs> Nie, on jest, dawaj.
Chodź. Teraz sytuacja wygląda następująco.
<laughs>
On biegnie. On jest pod... poszedł na dół, ale cię kurwa, to będzie perfekcyjne wsypanie, nie?
O, prosto.
Gdzie jest?
O, nie tu. O, nie tu.
Nie no, walcz się ode mnie, what the fuck?
Co?
What the fuck are
Lewo. O,
A, bo
you doing?
no, o, o.
to jest niżej. Dobra, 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 dobra. O, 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 gdzieś tu.
O, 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 i prawo. I góra.
No jak to żeś tam wlazł?
Góra.
Uuuu.
I góra. I prawo.
Ej, tu jest jakieś obby, że tu się skacze do góry?
O, o, ciepło.
Jak tyś tam wlazł?
O, o, dół.
<laughs>
O.
Nie.
O, o, u. Ajajaj.
Jak ty to zrobił? A gdzie ty jesteś?
Gdzie teraz? Gdzie teraz? Gdzie teraz? No ty ślepy jesteś? O, o, nie, nie. O! To
O, ja debilu!
No ja... Ja ci miałem pomóc!
najpierw tnij, potem zadawaj pytania. O!
O kur...
O! O!
Ja!
O!
Ja pierdolę!
O! trzydzieści sekund!
No, powiem ci tak.
Dla mnie jesteś skończony, nie?
Nie!
O! O!
Zahaczyłem się! Nie!
Nie, jest!
To ja ci dupę ratuję.
Ale było dobrze! Ja!
Zablokowałem! Musiałem sobie drogę oczyścić!
Ja! O jedną barierkę się zahaczyłem.
Tak.
Karol taki, wiesz, gonię ciebie, Karol tak się Mati po kosę, biegnę dalej.
Ja! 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 Ej, dobra, kto teraz? Kto teraz?
Ja ale mogę jeszcze raz jak chcesz.
No to dawaj.
Nie, nie ja.
Ja pier... Ej, dobra.
Ej, ja wiem, żebyś wygrał, gdyby nie to, yy, że ten?
Że Karol.
Że Karolek mnie sprzedał?
Że na starcie dostałeś dwa dziaby? Bo ja lewym cię zabiłem na hita.
A no tak, no tak, no tak, no tak. No ale styl, no nie, no nie uciekłbym od ciebie.
Wyżej, wyżej.
Jakie to jest głupie.
Czekaj, czekaj.
Jezus.
Ja pierdolę.
Nie, myślę, że to jest zły pomysł.
Na pewno?
Dobra.
Nie.
Ja na altapie byłem.
Luźno.
Tam na górę wskakuj, no.
Jestem.
Luźno, stary, luźno.
Luźna guma, nieśmigane.
Luźna guma. Tylko pytanie, czy pójdzie najpierw na dół, czy na górę?
No właśnie.
<laughs> To, to będzie zależało od
To jest dobry.
Nie.
Bez kitu, bez kitu.
wszystkiego, to będzie zależało od wszystkiego.
Dobra, szybki, szybki win, szybki win, szybki win, szybki win.
Mhm, tak, szybki. Drzwi nie otworzył, stary.
To działa.
Nie otworzył drzwi.
To kur... nie działa. Ej, ale ode mnie się odpier...
No co tam chłopaki?
tym razem, proszę cię.
Dobra, idźcie, idźcie, idźcie. Wiecie co? Największy problem jest taki, idź, idź, Krycha, idź, idź. Bo problem jest taki, że było <laughs> słychać na altapie. Ja tak słyszę, jakieś debile skaczą, mówię, ja wiem, to daję wam jeszcze do czterdziestu, dobra, do trzydziestu i szukam.
Domyślałem się, że nas słyszałeś pewnie.
Bo to była...
Dobra.
Tuptał.
<laughs> No kurwa.
Ale ja też tam byłem w kampie w ogóle.
Wiem, wiem, wiem.
Nie, jak ty wiesz?
Ej, widzę, Krycha, widać mnie?
Co?
O, widziałem, jak mi sp***łeś od razu.
Widać mnie tu?
Aha, no to chuj.
A skąd mam wiedzieć, gdzie cię widać?
Dobra.
Gdzie, no?
Dobra.
osiem sekund, pany.
Ale useless.
Tak.
Ale useless
trzydzieści,
<laughs> Aha.
książka.
trzydzieści wychodzę z windy.
Zde zdecydowanie, zdecydowanie.
Kur... Kto to napisał tą książkę z***aną?
Dobra.
Da, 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 da.
Na górę. Szybki kilek tutaj wleci. Jakiś. Ktoś za zasłoną pewnie. Nie ma nikogo za zasłoną. To może za drugą zasłoną.
Dymną.
Nie ma za nikogo za drugą. Może za trzecią. Nie ma nikogo za trzecią zasłoną. Spoko. Jaką zasłonkę polecasz na okno?
Tą k***ą, tą, z cyrankami.
Oj, ktoś tutaj się wydał, kurwa. Aż dwa dziadki.
Pa! Ale miałem taką k***ą
Wiesz co, wiesz co?
Ajajaj.
kampę.
Wiesz co było? Nie, wiesz co było? Wiesz co było?
No.
Krycha się zaśmiał. I się odwróciłem od razu, bo myślałem, że ktoś na plecach będzie.
Ale ja nie patrzyłem nawet na niego.
Aha, a on na mnie nie patrzył, bo on nawet przemienił.
No, ale to był pech, to był twój pech. To był po prostu twój pech.
Ej, pukaj, pukaj.
Iwan, Iwan, tam, tam, tam.
Gdzie? Czekaj. A tu co?
Tam, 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 tam. Oznaczam ci, tam, no.
Tam, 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 za chuj, ta, ta, ta.
Dobra. <laughs> Dobra, pobawi... pogramy w piłkę.
Li, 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 laj, la.
Jezu, jakie ty masz te argumenty! Ja pierdoczam.
No, to też, siema.
Ty te.
Pogramy w piłkę. Pogramy w piłkę.
No, ty też.
Negocjować.
Dobra, mam to. Mam to, mam to, mam to.
Co?
Wabik poleciał.
Co? Masz gramy w piłkę?
Gdzie wy jesteście? W którym pokoju? To mi wystarczy takie info.
On tam drzwi otwiera jakieś. Uuu, rozwala, rozwala. Ewidentnie rozwalił.
No, coś rozwalił, tylko co?
Hu, hu. Bo jeszcze nas znajdzie, uważaj.
No, bez kitu.
Coś słyszę.
No.
Ja pierdolę.
<laughs> Tak przeszedł, spojrzał, odwrócił się dalej. Tak, e, chwila, co ja widziałem? <laughs>
O, co? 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 Co?
Słuchaj.
Nie no, jaja sobie ze mnie robisz.
Nie da rady tego zrobić, co ty?
Swoją drogą, śmiesznie wygląda skin kobiety z tymi rękawicami z kosą.
Aj!
Patrzcie na nogi.
Ja pierdolę, nie wiem, wsadzę ten długopis w dupę. Co to kurwa być w ogóle? Kto to napisał?
Ale to zrób to przy nas.
Kto to napisał?
<laughs> To pierwszy to zrobi. Tam biegnę.
Dobra.
Niebezpieczne Moniky.
Niebezpieczna, niebezpieczna.
Ty za tobą, za tobą! O, dokładnie! <laughs> Idealnie zerknął. Idealnie na głowę Karola no zerknąłeś, stary. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Ej, pamiętasz w miejscu, w którym się odwróciłeś?
<laughs> Nie pierdolę, tam ktoś był, nie pierdolę.
Naprawdę nacelowałeś mu na głowę. Naprawdę nacelowałeś mu na głowę.
A ja nie pamiętam już.
Tu się odwracałeś, tam się odwracałeś. Nie, tam... O, tu, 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 no, no. Tu się odwracałeś i zerknąłeś idealnie wtedy na głowę.
Niemożliwe.
Gdzie ten Karolek?
Naprawdę, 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 stary.
Nie.
Przysięgam, przysięgam ci to w tym miejscu.
Ty, ale, ale...
Nie.
Tu chodzi o mnie?
Nie. <laughs>
Ej, ale pukaj, kur... Rozumiesz?
Jedno, jedno, jedne drzwi, to jest jedne drzwi otworzyłem, wszystkie zostawiłem i jedno otworzyłem, stoi
Pukaj! Pukaj!
Ej, przy, przysięgam, że jak powiedziałem, żebyś się odwrócił, to najechałeś mu na głowę centralnie.
Kluczka.
Dobra, możesz mnie... Ale dwa razy.
No, możesz mnie dymnąć.
Idź już.
<laughs>
Już mnie, ale dwa razy.
Dobra, Puzon, Puzon, byle szybko.
No nie no, spierdaj mi już stąd!
Nie no, już masz lowersa, ty! Dobra, nie wierzę, Krycha, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Jesteś za młody, nie rozumiesz.
Nie wierzę. Ja... Krycha zdecydowanie wierzy w swoją ucieczkę.
Prawda?
Ja pierniczę.
Nie pierdolę znów w tym wencie, kurwa.
Prawda, prawda.
<laughs> Jakie jajka!
Nie, nie no, kurwa. Nie no, kurwa.
Ja pierdocząt! Leć, Krycha, leć! No serio, leć! <laughs> Nie! Nie! Ej, dobra, on jest blisko ciebie, stary. Jest blisko ciebie w ciul.
Oj, to masz prze***ne tak szczerze, Tomasz.
Nie popełniaj błędów, nie popełniaj błędów.
To już jest Bunny Hop Master.
Ty, no ale ja muszę iść do góry, no przecież ty będziesz gonił sześć lat.
Nie! Ej, dobra, Krycha jest p***ncem w uciekaniu, szczerze. Zajęli pento mi.
Dobra, lecimy.
O, ja przykro.
Dobra, <laughs> lecimy. Trzy i pół minuty, może... Nie, no shit. No shit.
Ale dobrze wleciałem do wenta, widziałeś?
Jak olał Karola!
Widziałem, no, to ładnie.
Jaki śmieć!
Ale on ciebie widział, Karola już nie widział.
Co?
Siema, Karol.
<laughs> Nie!
O kurwa!
Nie! Co zrobiłeś? Co żeś napisał?
Dobra, ale Karolek nie ucieknie, nie ma opcji przecież.
<laughs> Ty trafił, ale perf!
O kurwa, wskoczył! Jebany dziadu, kurwa, nagle się bunny hopów nauczyłeś, kurwa!
Kurwa, dziesięć tysięcy godzin stary na bunny hopach.
Dalej. Ej, kurwa.
Na movement mapach. Rurek fiurek.
Gubiłem go.
<laughs>
<laughs>
Ja, automatowy Karolek, ja pierdoczon.
Dobra. Dobra.
Kautomatek, kurwa.
Ka <laughs>
Było blisko.
Ja mam plan,
Kartografia.
Kautomatek.
mam plan, mam plan.
Powiem ci tak, ten plan nie ma sensu.
Ten plan ma sens.
Nie ma sensu.
Ten...
On co on robi? A, okej.
Ma sens, dobra.
Nie no. Kto to napisał?
Kryszka, proszę cię, wyłącz ten telefon.
Ty, a możesz przestać na tym łoku chodzić, <laughs> śmieciu?
Czy nie można skradać?
Ej, mi się wydaje, że Krycha na te hide and seeki zakłada taki garnitur, zakłada krawat.
Tak.
<laughs>
I on po prostu.
Ja tak zawsze robię.
Ja, pieprzona wiedźma.
Dobra.
Dobra, biegnij na górę, Puzon.
Biegnę, tylko że ja shiftuję. Ty!
Kurwa.
O. Udało się! Jak to się udało? What the fuck?
Nie.
Ej, dobra, przysięgam.
Ale ja tak czułem, że on tam siedzi, ale nie, jak zbiegnę na
Ej, dobra.
Ej.
dół, to się wkurzy, teraz będzie mnie ganiał
Chłopaki, muszę wam coś
Przysięgam.
znowu.
powiedzieć.
No.
Napisałem Krystianowi, żeby poszedł do Wenta.
Ja!
O!
Ja!
Żartuję, kurwa.
A, ty kurwa.
Pro gamer.
Dobra, dobra, a ja już się zacząłem śmiać, szczerze, dupę, siemanko, cześć.
<laughs>